W drugą stronę zróbcie to samo, opuśćcie się.
Jesteśmy właśnie w połowie naszego treningu Nordic Walking. Udaliśmy się do Zabierzowskiego Lasu. Zgodnie z tym, co planowaliśmy, zebrała się grupka osób, pasjonatów, którzy, no jak tam się dowiedzieliśmy, trenują sobie już tam we własnym zakresie, gdzieś tam na przykład przy Błoniach.
Oddech wykorzystajcie, mamy fajną żyżycę.
No, chcieli poznać nowe trasy i właśnie dlatego dołączyli do nas. Bardzo fajny trening, my będziemy to jak najbardziej rozwijać.
Palce do góry, pięta do ziemi.
Dzisiaj pani Małgorzata Pater poprowadziła nasz trening, za co serdecznie dziękujemy.
Tak, druga ugięta. Trzymajcie się cały czas.
Widzimy zainteresowanie, będziemy kontynuować naszą zabawę z kijkami.
Mocno palce do góry. Spróbujcie uzyskać napięcie w tylnej części.
Są przesłanki ku temu, że wystartujemy ze stroną, gdzie będzie można umówić się na trening, gdzie będzie można umówić się też na trening indywidualny z trenerem, gdzie będzie można sformułować jakąś grupkę, którą będzie można ruszyć na trasę. Tam na dole za chwileczkę będziemy Wam mogli udostępnić link z mapką naszej trasy. Jest naprawdę bardzo fajnie, polecamy. Nie wyszukujcie sobie wymówek, nie wyszukujcie sobie chorób.
Zmiana strony, druga noga to samo.
Dołączajcie do nas i chodźcie z kijkami. Do zobaczenia.
Tak, pięta mocno do ziemi, palce do góry. Spróbujcie.